Daj mi te karty, proszę, ja je będę rozdawać.
Zabawa jak najbardziej, ale prawdziwą frajdę daje rywalizacja.
Ekstra!
Ta gra przede wszystkim ćwiczy spostrzegawczość i refleks. Zasady są banalne, radość nieoceniona.
Wy będziecie musieli jak najszybciej łapać te berła w odpowiedniej kolejności. Mamy...
Biblioteka Norwida na dobre włączyła tryb wakacyjny. Patio zaprasza, kuszą książki, mini plac zabaw, a dziś królowały tu gry planszowe.
Jeżeli dzieciaki siedzą przy konsoli czy przy komputerze, zazwyczaj siedzą same i troszeczkę są wyjęte z tego wszystkiego. Natomiast gry planszowe zawsze są grami społecznymi. Siadamy do grania zawsze w więcej niż jedną osobę.
Gry planszowe, podobnie jak rozrywka elektroniczna, która obecnie bije rekordy popularności, zmieniły się na przestrzeni ostatnich lat. Nawet klasyczne bierki są dostępne w wersji trzy D.
Są ściany. Rozumiem.
Gry nie tylko bawią, również uczą i ten argument najbardziej przemawia do rodziców.
Siedem, osiem. Na pewno spostrzegawczość dziecka rozwija, e, umiejętności takie manualne wszelkiego rodzaju, także jak najbardziej.
Popularne planszówki to coraz rzadziej klasyczny rzut kostką. Producenci gier prześcigają się w pomysłach. Niektóre planszówki to prawdziwe dzieła sztuki, inne wprowadzają szereg innowacji, jak elementy przestrzenne czy zastosowanie magnesu. Patrząc na radość dzieci i rodziców, widać, że tym retro stylem Biblioteka Norwida trafiła w dziesiątkę.
Dzieciaki bardzo często ćwiczą spostrzegawczość, refleks w ten sposób, też te wartości społeczne, gdzie konkurujemy ze sobą, ale jednocześnie są gry, które uczą kooperacji. I to jest bardzo fajny mechanizm, który ostatnio powstał. Dzieciaki, które razem współpracują, żeby wygrać.
W przygotowanie akcji pod hasłem Planszowe lepsze niż komputerowe zaangażowało się Stowarzyszenie Przyjaciół Gier Planszowych Gra Publika. Istnieje spora szansa, że wtorki z planszówkami na stałe wpiszą się w kalendarz letnich działań Norwida.